Kolejnym etapem jest przygotowanie tkanki tłuszczowej do podania pod skórę. Już jak widzicie, odwirowaliśmy nadmiar płynu znieczulającego i w chwili obecnej przygotowuję tak zwany makrofat, czyli tłuszcz o dużej cząsteczce, który będzie nam służył jako preparat wolumetryczny.
Kisses, baby, unforgettable.
Jesteśmy właśnie po zabiegu lipotransferu, czyli przeszczepu tkanki tłuszczowej. U naszej pacjentki przeszczepiliśmy, czy podaliśmy preparat tłuszczu w obrębie praktycznie całej twarzy. Odbudowaliśmy kości policzkowe, przez co okolica oka stała się bardziej rozświetlona, młodzieńcza. Twarz od razu jest bardziej wypoczęta i wesoła. Dodatkowo występowały też zaniki w okolicach skroni, dlatego tu też podaliśmy preparat. Od razu widać po zabiegu, że twarz nabrała młodzieńczych proporcji, czyli jest bardziej zaokrąglona, promienna, wypełniona. Dodatkowym bonusem tego zabiegu jest nie tylko piękna twarz, ale również utrata kilku centymetrów talii, więc myślę, że każde kobiety lubią takie bonusy.